Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. Dzisiaj opowiem o świątyni Philae w Aswan. Zapraszam do oglądania.
Idziemy do świątyni Philae. Właśnie wsiadamy do statku, żeby popłynąć do świątyni Philae. Chodźcie ze mną. Nie było trudno. No to płyniemy! Jest pięknie. Dojechaliśmy już na miejsce, do świątyni, która została przebudowana, bo ze względu na tamę miasto zostało zalane. Tu co widać wodę, to było miasto. Zostało zalane, ponieważ to miasto znajdowało się między tamą a zbiornikiem wodnym. Ludzie nie chcieli stąd opuszczać swojego miejsca, gdzie zwykle żyli, dlatego przenieśli się trochę bardziej w górę i żyli dalej, a świątynię, która zalała woda, przebudowali i właśnie do niej zaraz wejdziemy. Dotarliśmy do świątyni Philae. Wrażenie jest niesamowite, piękne płaskorzeźby. O, jest cudownie.
Od razu po wejściu na wyspę sam widok świątyni z daleka robi wrażenie. W oddali widać poczekalnię dla zwiedzających, a w przeszklonej budce sprzedaje się bilety.
Oryginalnie świątynia znajdowała się na wyspie Alfantina. W momencie, kiedy zbudowano tamę i świątynia została zalana, Egipcjanie nie unieśliby ciężaru finansowego przebudowania świątyni. Dlatego UNESCO pomogło Egiptowi przenieść świątynię. Do środka zamontowano ogromną rurę, która odsysała wodę.
I kiedy już osuszono świątynię, podzielono ją w ten sposób, że pocięto na kawałki, ponumerowano ją i tymi kawałkami przeniesiono właśnie tutaj, bo to jest najwyższy punkt i tutaj woda w żaden sposób się nie dostanie, nie dosięgnie i można podziwiać piękno z tej zbudowanej świątyni. Wierzono w cztery bóstwa. Tutaj czczono właśnie te cztery bóstwa.
Izys,
Izys,
Ozyryz,
Izys, Ozyrys,
Sechit,
Sachit
Horus.
Horus.
i Horus.
Okay.
To za Aleksandra Wielkiego Macedońskiego została tutaj ta świątynia zbudowana, ale na kształt egipskiego smaku, żeby Egipcjanie bardziej polubili Greków, chcieli z nimi handlować, chcieli z nimi utrzymywać kontakty, dlatego ta świątynia wygląda po egipsku, a nie po grecku. Te dziury, które widać, to są dziury, które pozostały po palach. Jedne były złote, inne srebrne. Srebrne odbijały światło księżyca w nocy, także w świątyni było jasno, a złote odbijały światło słońca, także w świątyni zawsze było jasno. Widać w tej chwili, że ta świątynia robi wrażenie, jest duża, ale w porównaniu do tych właściwych świątyń faraonów, to to jest bardzo malutka świątynia. Macedończycy zbudowali tą świątynię tak na chybcika, żeby ludzie tutaj przechodzący się dziwili, co to za świątynia, dopytywali, a kto zbudował, a co tu jest czczone, i żeby zyskać przychylność Egipcjan, na takie właśnie rozwiązanie zdecydowali się Macedończycy.
Excellent.
Za mną widać, jak macedoński król niesie ofiary, głowę trzyma za włosy i trochę wyżej jest, jak ten król daje ofiarę egipskim bogom.
Na tym kończę część pierwszą odcinka o świątyni Philae w Aswan. Zapraszam serdecznie na drugą część już za tydzień. Pa!